Hej, part dwa. Znalazłam miarkę już. I skończyliśmy na tym lodzie kruszonym.
No. Tego będę spróbować.
I jedna miarka wody. Okej. I będzie trzeba to mieszać. Dziwnie to trochę wygląda. I mieszamy, aż się rozpuszczą te grudeczki takie, to słyszycie?
A to nie ma jakiegoś słonikowego?
Dobra, mieszamy.
Mały plunik, ale żeby fajnie.
Dobra, mieszamy. Słychać ciągle takie te o. Więc jeszcze trochę wymieszamy, ale już to jest takie gęste. Mogę?
Fajna pianka.
Dobra, teraz przekładamy to do tego. Tak, do tego.
Ale fajny lód.
Dobra. O, przekładamy to do tego. Dobra.
A jeszcze, a będę mogła spróbować tego. Ale fajne.
Przekładamy.
To?
Tam na powie.
A to jest idealne? A mogę sobie spróbować? Tak? A co z tego będziesz robić?
To już gotowe. Tylko trochę źle zrozumiałam instrukcję, ale dobra.
Mm.
Dobra. Trochę mało tego wyszło.
Czyli mogę to całe zjeść? Znaczy, no to ale...
Nie, bo ja też chcę spróbować trochę. Dobra. Dobra, niech będzie tak.
A na tym nagrywasz głosem?
Um, dobra. Um, teraz to wycieramy. I bierzemy o, chyba stąd.
Dla siebie? Jedną.
Tak, stąd. Um, niebieską, o, niebieską saszetkę. I to będzie polewa. Dobra. I do którego pojemniczka? Wychodzi na to, że, o, że do tego małego. No, do tego małego.
Chyba nie.
Chyba tak. Dobra. Mama jeszcze się upewnia, czy na pewno do tego małego, ale do tego małego.
Mm. Martyna. Tak?
No możesz.
No. Dobra. Chodź tu.
Trochę mi się tutaj rozsypało. I do
No ładnie,
To
tego
są
zakłało.
nakładamy jedną miarkę wody.
Znowu zgubiłaś miarkę.
I znowu nie wiem gdzie... O, tu jest miarka. I lejemy. Dobra. I mieszamy. O, z tego się rzeczywiście taka polewa robi tutaj.
Widać.
Dobra.
Jakby świata dookoła.
Mhm.
Mama, możesz gadać. Mama.
No, mama mi tu trochę pomaga, żebyście na pewno wszystko widzieli.
Marta, ja, ja ci z tego coś ten zrobię.
I mamy to tutaj nalać.
Życzę Jezu.
Tylko nie wiem, czy to nie musi trochę zgęstnieć. Ale chyba nie.
To jest jakąś jedno coś chyba.
No, to chodzi o jedną miarkę wody. Dobra, i nakładamy. W ogóle zapomniałam tego powąchać. Mm, ładnie nawet pachnie. Dobra. Okej. Okay. Um, to odkładamy. Ogólnie to gotowe rzeczy tam sobie do tyłu odkładam. I teraz będziemy robić już ostatnią rzecz, czyli bananki. W sensie jeszcze będziemy robić polewę do bananków, ale z takich normalnych rzeczy to już ostatnią.
Mm, mm.
Dobra.
Martyna, ten to, to. Będziemy spróbować.
Dobra, bananki. I wsypujemy je tu. Chyba. Tu.
Mhm.
Poczekaj.
Poczekaj, ja ci to...
Moja mama mi to opucze. A w tym czasie nie wiem.
Martyna, a jak to się nazywało to? Mario, ty już wiesz?
A teraz sobie tak
Że te stópki zjadł?
urywam papier, tu się wycieram i to, co tutaj nasypiłam, też wycieram.
Mario, ty już wiesz?
Okej. Mama mi już to opukała, więc teraz tak.
M,
To wsypujemy tutaj.
A, M, R, I,
Mam nadzieję, że wszystko widzicie.
O, Mario.
Dobra. Dobra.
Mario, czy ty wiesz?
Nalewamy dwie miarki wody.
Okej, jedna miarka i druga miarka. Teraz wycieram sobie łyżeczkę znowu.
No, ty, nie, ty nie śpiewaj, mama. Cięcie!
Wącham i pachnie rzeczywiście taką pianką bananową. I mieszam. Już się zaczyna lepić jak pianka.
Ty wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec.
Trzeba tutaj mocno ugniatać,
Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć?
aż się ten cały proszek wymiesza.
Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr?
Siostra tutaj umila.
Cięcie! Cięcie, ja śpiewam! To tobie życie da.
Tutaj ten proszek się nie chce wymieszać.
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia się zwróci wzrok ślepemu?
No nie chce się to kurczę wymieszać.
Mario, czy już wiesz, że twój syn ma...
Chyba już się tego nie da wymieszać do końca.
Co? Co?
Dobra.
Co?
I nakładam do tych, do tej tutaj foremki.
Cicho być! Że twój chłopiec już niebieska
Tu.
ma, że patrząc w
Tu łyżeczka.
Dobrze to wymieszałaś?
jego oczy najświętszą, najświętszą widzisz twarz.
No nie.
No, albo tego już się nie da. Ja to trochę palcem tu ugniatam.
Jeszcze raz, ale nie przeszkadzajcie mi i ty nie gadaj, że ja śpiewam, bo ja nie śpiewam wcale.
Dobra.
Tylko e, telewizor to jest. To jest telewizor.
To, co tutaj mam, sobie tutaj damy.
Mario? Co nie?
Okej, tu już bananek mam. W sumie już dwa.
Mario, czy już wiesz? Mario, czy już wiesz?
No co, już dwa zrobiłaś?
No.
A to są kukurydza.
No.
Tak?
Dobra, bananki. Tutaj.
Mario, czy już wiesz?
Tutaj upychamy.
Kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec?
I jeszcze tą resztkę do tej pierwszej dajemy.
Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć?
Dobra. Moje bananki najładniejsze nie są. Ej, daj.
Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr?
Dobra. Teraz robimy polewę. Też w tym. Dobra, czekajcie.
Że dałaś życie temu, to tobie życie da.
Znowu musimy czekać, ale tu. O, to już się tak ładnie zgęstniało.
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia Przywróci wzrok ślepemu.
Nie. Jak ślepemu.
Chciałbyś.
Dobra, teraz czekamy.
Mario, czy już wiesz, że twój syn ma wybrać nas od niego?
Tu jeszcze mamy takie wykałaczki. Okej. O. I bierzemy ostatnią.
Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebieski ścieżki zna, że patrząc w jego oczy na świętszą widzisz twarz.
O, pachnie rzeczywiście czekoladą. Dobra. I o, tutaj. I jedna miarka wody. O. Gdzie? O, tutaj jest łyżka.
Mario,
I mieszamy.
ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, chromemu życie dar, choremu krok, niememu i
To miała być mała miarka.
Dobra, mieszamy.
cześć nosi Chrystus Pan.
No właśnie.
Ogólnie trochę zrobiłam źle, ale nieważne to jest.
Mario, czy ty wiesz, czy naprawdę jest maleńki twój bohater?
I mieszamy, aż te grudeczki małe się rozpuszczą. Zaraz wam powiem, co zrobiłam źle.
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia rządzi będzie światem?
Jak robiłam do tego tą polewę, to tam miała być, poczekajcie, patrzcie, bo to jest duża miarka i mała. I ja miałam tą małą dać, a dam tą dużą.
Czy ty wiesz, że tak to właśnie on pokona grzech i śmierć?
Ale dobra. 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 Teraz sobie wszystko dałem tutaj.
Dziecko śpiewa nie i nie ma.
Damy tutaj. I wszystko układamy. To ma być tutaj.
Jam jest?
Bierzemy te wykałaczki.
Nie wiem, czy to, ale...
Otwieramy. Bierzemy sobie dwie.
Mamo, słuchaj, bo potem będzie występ. Czy ci się podoba, czy nie?
I bierzemy.
Już się skończyło?
O.
Nie skończyło.
No, dobra.
Mama, podobało ci się?
Trochę ma posypkę kukurydzianą, ale okej.
Mamo, podobało ci się? Mamo, podobało ci się?
Tak.
Jeszcze raz. Mario, czy już wiesz?
Dobra. Odwracamy. Nabijamy to jabłko. Trochę krzywo je nabiłam. Mam nadzieję, że tu coś widzicie.
Okej. Okay. Tak się będzie pojawia.
Jak nie. O, chyba teraz widzicie.
Mario, czy już wiesz?
Mm, teraz bananki.
I pokaże się twój święty mały chłopiec.
Mm, bananki trochę nam się zrosły.
Mario, czy ty wiesz, że twoje stópki dwie po wodzie będą kroczyć?
I bierzemy następne wykołaczki. No, dobra.
Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr,
I ogólnie te bananki nie wyszły równo, ale okej. Banany mają być tutaj. Jeden.
że dałaś życie temu, co, kto tobie życie da.
O. Drugi.
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu?
I trzeci banan. O.
Mario, czy ty już wiesz, że twój syn ma złe od złego?
Dobra. I teraz em, tak, musimy jeszcze otworzyć posypkę tutaj.
Czy ty wiesz, że twój syn, twój chłopiec już niebieskie ścieżki zna, że patrząc w jego
Mam nożyczki. Dobra. I myślę, gdzie co wsypać, żeby to nałożyć. Ale chyba tak po prostu będę nakładać.
Tak potołkaj w środku.
oczy
Dobra. Po prostu sobie tak je w środku potąkam, więc tak.
największą widzisz twarz.
Nakładam.
Ma Mario,
Albo po prostu tak delikatnie nasypię w sumie.
Mm.
Dobra. Lubię w ogóle ozdabiać czy pierniczki, czy właśnie takie rzeczy. No.
okej, Mario. O, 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 o.
O, jak pięknie.
Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zamerdłemu życia
Mm. Pięknie.
Wszystkie polej tą czekoladą i potem posyp.
dar, choremu krok, niememu piść przynosi Chrystus Pan.
Dobra. Więcej jeszcze tej polewy damy.
Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem?
Dobra. I tak to nasypię po prostu.
Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzechy i śmierć?
Dobra. No. Wygląda to tak.
Dziecko śpiące w twoich ramionach
A teraz będziemy próbować.
Nic nie. O.
na imię ma.
Mhm. Tak, najpierw spróbujemy może jabłka.
Ja wiem.
O.
Mart, Paula, próbuj.
Mmm, no dobra.
Ale co?
Masz trochę z kukurydzianą posypką.
Eee.
Dobra, trochę truskawką smakuje. Teraz sobie bierzemy taką mini kukurydzkę. O. Kukurydza smakuje albo jeżyną, albo czarną porzeczką.
Martyna, to smakuje jak moje truskawki.
Mhm. No. Mm. Kukurydzka fajna, kwaśna. Mm. No. Teraz bananek.
Czemu ona smakuje? Czy to?
Mm, dobra. Ja mojej siostrze nie będę dawała tego bananka, bo ona też robiła zestaw, miała takie bananki, jej nie smakowały.
Mhm.
Może to inny.
Mm-mm.
Mhm.
Natalia, ja chciałam tylko tego, e, tego lodu spróbować.
I trzeci.
Słyszycie, słyszycie sobie?
Rzeczywiście smakuje bananem.
Teraz ostatni la, raz.
Pachnie też bananem.
Ostatni raz e, wam, znaczy zaśpiewam ogólnie to.
Ja sobie.
Bo oczywiście
Halo, a chcesz tego puddinga? Czy kruszony lód, czy co to jest?
Mario, czy
Masz. Jak smakuje? Mmm, dziwna. Dziwna, ale dobra.
musujące mega.
Ej, no to musuje.
A! Ale to jest chyba najlepsze z tego, co mi dałaś.
Ale dobra. Mm. No, ale dobra.
No dobra.
Wczoraj rob- robiliśmy zestaw em, hamburgerów i był ohydny.
Hamburger. O fu, ja prawie się zżygałam po tych hamburgerach.
Dobra.
Mario, czy już wiesz?
Zestaw oceniam na dziewięć i pół na dziesięć. No i pa!
A ten?